Wymiana filtra powietrza Sharan jeden osiem Turbo. Otwieram maseczkę. Mam filtr kupiony. Odkręcamy. Nakręcamy pokrywę filtru powietrza i zdejmujemy, odpinamy tą opaskę. To jest przepływomierz. Ściągamy opaskę. Odpinamy i cała pokrywa powinna nam ładnie zejść. O, mamy ją na wierzchu. Filtr powietrza. I w sumie jest jeszcze czysty. Więc to zmienimy na drugi. I postępujemy w odwrotnej kolejności. Czyli najpierw pokryweczka. Wszystko musi ładnie pasować. O. Dokręcamy śruby. Zapinamy rurę. Podpinamy przepływomierz, dodatkową pompę powietrza i gotowe. Zapinamy obejmkę sprężystą, sprężynującą. O. Sprawdzamy poprawność. Podpinamy przepływomierz. Wszystkie spinki na miejsce, żeby to nie odpadło. Jeszcze króciutka kontrola wszystkiego. Ok. Zakładamy osłonę. Zabieramy wszystkie narzędzia i gotowe.